Co to jest rozlane krwawienie pęcherzykowe i jaki jest mechanizm jego powstawania? Rozlane krwawienie pęcherzykowe polega na wydobywaniu się krwi z płucnych naczyń włosowatych do pęcherzyków płucnych i oskrzeli, czyli przestrzeni płuc w normalnych warunkach zajmowanych przez powietrze. Wyciek krwi następuje przez uszkodzone naczynia krwionośne płuc. Przyczyn tego uszkodzenia może być wiele. Rozlane krwawienie pęcherzykowe nie jest chorobą, tylko zespołem objawów. Jakie są najczęstsze przyczyny rozlanego krwawienia pęcherzykowego? Rozlane krwawienie pęcherzykowe jest objawem różnych chorób. Należą do nich choroby autoimmunologiczne, w tym zapalenia naczyń i choroby nerek, do 50% przypadków, zaburzenia krzepnięcia, nowotwory złośliwe, choroby układu krążenia i serca, a także reakcje polekowe, w tym zatrucia lekami, działania niepożądane leków. Jak się objawia rozlane krwawienie pęcherzykowe? Objawy rozlanego krwawienia pęcherzykowego są różne i zależą od stopnia nasilenia krwawienia. Obejmują przede wszystkim duszność, kaszel i krwioplucie oraz objawy choroby podstawowej, której powikłaniem jest rozlane krwawienie pęcherzykowe. Co robić w razie wystąpienia rozlanego krwawienia pęcherzykowego? W razie zaobserwowania u siebie objawów rozlanego krwawienia pęcherzykowego konieczny jest pilny kontakt z lekarzem i dalsza diagnostyka. Nie należy czekać na samoistne ustąpienie tego objawu. W jaki sposób lekarz ustala rozpoznanie rozlanego krwawienia pęcherzykowego? Najpierw lekarz zbiera wywiad. Bardzo istotne jest udzielenie dokładnych informacji dotyczących aktualnego leczenia, rozpoznanych chorób, stosowanych przewlekle leków i wiele innych danych. Następnie lekarz zbada pacjenta oraz zleci badania dodatkowe. Zazwyczaj lekarz zleca badanie rentgen płuc, a następnie w zależności od potrzeby bronchoskopię i wykonanie popłuczyn oskrzelowych oraz ich ocena pod mikroskopem. Ponadto lekarz zleca dodatkowe badania laboratoryjne krwi, morfologię krwi obwodowej, wskaźniki układu krzepnięcia oraz inne badania, zwłaszcza jeśli przyczyna rozlanego krwawienia pęcherzykowego jest nieznana. Czasami konieczne jest badanie fragmentu tkanki, czyli badanie patomorfologiczne, narządu odległego, np. nerki. Szybka i właściwa identyfikacja przyczyny krwawienia, czyli rozpoznanie choroby jest najważniejsze dla dalszego postępowania. Niestety niektóre choroby, których objawem jest rozlane krwawienie pęcherzykowe, nie ma znanej przyczyny, a postępowanie lekarskie skupia się na leczeniu objawowym.
Około połowy przypadków krwawienia pęcherzykowego postępuje dynamicznie, a chorzy wymagają hospitalizacji na oddziałach intensywnego nadzoru lub oddziałach intensywnej terapii.